Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. A na dziś przygotowałam Vegas, los wydrukowany oraz zdrapkę Jadę do Vegas, kopalnię rubinów, starożytny skarb, Zodiaka i ekstra linię. Wszystkie są za dyszkę, także wkład sześćdziesiąt złotych. I na dodatek już zerknęłam i tutaj Vegas mam, mam wygraną. Gra, gra druga. Gra druga, mam trzy wisienki i więcej już nie ma, a trzy wiśnie dają wygraną pięćdziesiąt złotych. Także to jest taki, no chciałam Wam pokazać taki losik. No nie wytrzymałam i zerknęłam, co tam jest. I zaczynamy z zdrapka Jadę do Vegas, numer dziewiąty. Tutaj szukamy dolara. Jest dzwon, karo, cytryna, melon, ananas, arbuz, nie melon, cytryna, serce, winogrono, trefl, wiśnie, kawa, śliwka, palma, karo, gwiazda, kier, no i nie ma. Tutaj Vegasik jest przegrany. I tutaj jeszcze tak wrócę do tego losiku. Pierwszy raz w ogóle udało mi się w tej zdrapce trafić pięćdziesiąt złotych. Przeważnie miałam dyszkę, jak już gdzieś tam kupiłam. Yy, także no, bardzo się cieszę, że wpadła taka fajna wygrana. No i postanowiłam od razu wstawić też na odcinek yy, kopalnię rubinów z numerem siódmym. No, żebyście też zobaczyli. Szukamy yy, rubinu albo skrzyni. Yy, jest, co tutaj jest? Bank, korale, garniec, dzwon, kończynka, portfel, sejf, księżyc, plik, korona, świnka, portfel. Brudzi bardzo ta zdrapka, księżyc, pierścionek, korona, korale, worek, garniec i ostatnie dwa, sejf i klucz, ale nie ma, nie ma wygranej. N. I co dalej?
No nie ma. A jest P. Dobra. No to spróbujmy starożytny skarb. Ja już tej zdrapki to tyle nakupiłam i ona tutaj mi nic fajnego nie daje. Chyba raz pięćdziesiątkę. Musimy trzy takie same symbole znaleźć. No i już nie będzie bonusu. Tutaj gra trzecia. Dwa razy ibis. Nie ma. Tu dwa razy palma. Gra piąta. Dwa dzbanki. No i dalej nie ma. <clears throat> Tu też pusto. I gra siódma. Niestety nie ma. S i co tam jeszcze? S i T. No nie fajnie. Zodiak z numerem dwudziestym. Szukamy gwiazdy albo księżyca. Jest kompas, planeta, flaming, portyk, parasol, statek, syrena, delfin, chmura, krab, miś, naczynie, konik, jest księżyc, a księżyc mnoży razy dwa, no to super. Jeszcze coś wpadnie i jest gwiazdeczka, słońce, tutaj lira i żółw. Dobrze, księżyc daje dyszkę i gwiazda dyszkę, czyli mamy trzy dychy, bo księżyc mnoży. Także trzydzieści złotych tutaj na tej zdrapce. No, czyli taki plusik już się zrobił. I zostają yy, ekstra linie z numerem szóstym. Tu mamy parasol i sakwę. Są parasolki tu. Jest też sakwa i parasol. Kolejny parasol i kolejny. I jeszcze jeden. Ok. Następne dwa symbole to piłka i cytryna. Piłka jest. I tutaj jest też cytrynka.
Piłka, piłka i tu jest piłka. Słoń oraz arbuz. Tutaj widzę słonia, ale chyba arbuza nie było. No nie widzę arbuza. Klapki, kości. Tu mam kości. Tutaj klapeczki. Kości, kości. No i to tyle. Teraz motyl, biedronka. <clears throat> Mam tutaj motylka, jest biedronka, biedronka. Tutaj jest motyl i jeszcze jeden. Chyba nic nie przegapiłam. Teraz balony, wiatrak. Tu mam balony, tutaj. Tu są balony. I następne balony. Jest też wiatrak i balony. No dobra, następne dwa symbole to lody i czapka. <clears throat> Przepraszam. Mam lody i tutaj hmm, chyba trochę za mocno przesuwałam, nie było widać. Ptak oraz gwiazda. Jest ptak, jest tutaj kolejny ptak, jest też gwiazda i ptak. Tu jest gwiazda, kolejna tutaj, tu ptak i ptak. Teraz popcorn oraz okulary. Tu mam tutaj Popcorn. Dobra, to tyle. Słońce i kwiat. <clears throat> I jest kwiat, i jest linia. No pięknie. Kwiat. Kolejny i kolejny. Tutaj tu słońce. No, podkowa by zrobiła super wynik pewnie. Dzwon oraz klucz. No ale nie ma tych symboli. Serce, rower. Tu mam serce. I tu rowerka nie ma. I ostatnie dwa to moneta oraz krab. Krab jest. Jest też tutaj i jest tu. Tutaj jest moneta, krab i moneta. No i co? Został księżyc, podkowa, korona i łódź. Ale tych symboli nie było. Dobra, to sprawdzę. A, jeszcze diament. Diamentu też nie było. Nie, nie widzę. Dobrze, to mamy tą linię, a tu jest dwie dyszki. No to pięknie. D D. Zgadza się. Czyli tak, ze zdrapek, <clears throat> przepraszam, ze zdrapek mamy dwadzieścia złotych na ekstra liniach, trzydzieści złotych w Zodiaku, to jest pięćdziesiąt. I tutaj licząc tą pięćdziesiątkę, także na sześćdziesiąt złotych wkładu odzyskana jest stówka. Super wynik, myślę. No i co, zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!